W studyjnym kinie Awangarda 2 w Olsztynie odbyła się premiera współprodukowanego przez Telewizję Kortowo krótkometrażowego filmu fabularnego Bracia. W realizacji brali udział studenci związani z Szołżakiem.
Praca na otwartym aktorze, zakładanie mikrofoniku.
Reżyserem filmu jest Mateusz Placek.
Dla mnie Mateusz nie jest amatorem, dla mnie Mateusz jest pasjonatą, znaczy reżyserem z pasji, z wizji, z zamiłowania i z nim się pracuje jak najbardziej profesjonalnie, ponieważ Mateusz wie, czego chce i wie, jak do tego dążyć. Nie kieruje się, że zrób to lepiej, tylko on określa, jak zrobić to lepiej, więc to jest jak najbardziej, jeśli chodzi o współpracę, jest super.
Scenariusz do filmu powstał na pomorskich warsztatach filmowych.
To było ileś wariantów, które dyskutowaliśmy czasami do bardzo późnych godzin nocnych. I w rezultacie wyszedł ten scenariusz, który właśnie nakręcił Mateusz. Spotykaliśmy się i pracowaliśmy nad poszczególnymi scenami, jak to ma wyglądać, jak ma wyglądać wejście milicji, jak to po prostu dramatycznie rozegrać, żeby miało to wszystko sens.
Jak przebiegały prace nad filmem?
Na planie byliśmy przy Braciach 13 godzin z całej doby, także możesz sobie wyobrazić dla samego operatora, który trzyma kamerę, co właściwie przerwy są to 5-minutowe. No nie mogliśmy sobie nawet pozwolić na jakieś dłuższe przerwy, gdzie gościu musi zasuwać z kamerą cały czas, nie? Trzeba się cały czas koncentrować, bo chaos jest, to po prostu tak o, się pojawia chaos na planie. Tak naprawdę plan filmowy jest takim jednym wielkim chaosem. Trzeba jakoś z tego wybrnąć, żeby coś z tego wyszło, no ale wychodzi.
Bracia są szóstym filmem krótkometrażowym zrealizowanym przez studentów przy współpracy z uniwersytecką telewizją.